In, in. Ała! Boss mnie zabije!
Zeszyty, ołówki, okładki, książki nie ma w ogóle podręczniki są w zasadzie w szkole.
Ja zbieram powery, nie? Hyc.
Szkoły teraz już muszą to rozprowadzać.
Dobra, ja szybko muszę zbierać. Ja idę też bronić bossa.
Nie wiadomo gdzie.
Dobra.
I, z- i bronić bossa musimy i powery zbierać.
No to jakbyś to widział, jak to otwarta wygląda.
Albo razem będziemy zbierać i chronić, ok?
Dyrektorka musi zamawiać
No.
To będzie lepsze.
podręczniki. W tym roku, teraz w maju, ile we wrześniu będzie dzieci w pierwszej klasie, ile będzie w drugiej, ile w trzeciej, ile w piątej.
Albo nie, dobra, ja płacę. Znaczy ja biorę.
I tak, na przykład do polskiego, ja, to jeszcze jak nie tam wiadomo, jeszcze było po jednej a jak jest na przykład
Znaczy ty też możesz zbierać, nie?
Nie, ty chroń bossa, ja już mam dziesięć.
i w klasie piątej A polski jest wydawnictwa jakiegoś tam S I P, a w piątej B jest wydawnictwa czegoś innego.
Ja mam siedem już. Czyli, że fajnie, bo mamy na minus. Bo właśnie siedem power cube'ów mi zabierali, ej.
A najgorsze, dzieci sobie przychodzą na przykład dziecko z szkoły jednej do drugiej, to musi tamtej szkoły dać podręczniki i przyjść do, do nowej przychodni i ta szkoła musi ci na nowo zamówić.
Yeah. Nie wierzę.
Inną. To jest dopiero nowa.
To ja chronię bossa, nie? dziesięć power cube'ów Nita!
A to tylko podręczniki są na szkołę,
Gdzie? To zabij
Tu!
dzieci przychodzi po
ją.
Tu!
do roku oddają do biblioteki,
Nie zostaw mi. Zostaw mi.
Tu mogę. Jeden power cube.
biblioteka musi wszystko wpisywać.
Ja tego bossa próbuję zatrzymać. Hits.
Ty chroń go.
Ale chodź! Bo ja zginąłem!
Ale to mogliby kupować,
Ty stój też przy bossie. Albo przy bossie razem stoimy i go razem chronimy. I tak się power cubesy też nazbierają, nie?
To było to dobrze działało.
Ja muszę być ostatni, czyli na ostatnim miejscu, nie? Nie, ty musisz być na ostatnim. Ja na przedostatnim. Hyc!
Tu musi być?
Ja zginąłem, ale tam są trzy power cubesy. Pyc. Nie! Co ty robisz, to ja!
Aha.
<laughs> Co to było?
<laughs>
Takie, nie, co ty robisz, to ja.
Tak było.
Ósme miejsce mam. Hycnę. Pycnę, pycnę.
Mam trzydzieści pięć.
No mają zupełnie tam jedną literkę, czy jedno słowo, czy coś i nie umieją pisać.
Ja mam, ja mam trzy. Zabij mnie. Żebyś power cube wziął. Potem mnie zabijesz, okej? Żebym miał te... Żebyś... Ej! Jest pięćdziesiąt procent.
Mój brat był najstarszy i on dostawał pierwszy podręczniki, potem po roku czasu kilka tygodni kupiła, potem je sprzedawała, czy oddawała komuś.
Dobrze go bronimy. A ty masz już czterdzieści. Ała, to ja! <laughs> Ej, ty już masz czterdzieści power cube'ów, dobijemy stówę.
Potem ja miałam następne i po mnie znowu miała siostra jeszcze
Co nie?
No. Czego?
No, power cubesów.
Chroń bossa.
Bossa, basa, bossa, basa grubasa.
No chroń. Chroń go.
No idę mu ulta zadać.
Ja jestem przy bossie.
Ja jestem ultem, walę.
Nie bij mnie, bo ja jestem obok ciebie, nie? Żeby nie było, ja jestem tym... Nie, tu masz Power Cube'a! No co ty robisz? Czemu mnie bijesz?
Specjalnie cię.
pięćdziesiąt jeden. To ja biorę też Power Cubesy, żebyś potem je miał. O nie, Nita, Nita, Nita. Ej, jest Nita, co ma piętnaście Power Cube'ów. Musisz ją zabić.
Gdzie?
No w jednym rogu mapy. Chodzimy po rogach mapy, okej?
O, który ma czternaście.
To zabij go.
Ma sto H P.
Wziąłeś go?
Tak, mam pięćdziesiąt sześć. Patrz, pięćdziesiąt siedem.
Ja mam jeden power. Ja idę bronić tego bossa, bo... Mam nadzieję, że ta Nita go nie bije, nie?
Biorę i ten z tego
Jesteś obok bossa? Nita, co ma siedemnaście, jest obok bossa. dziewiętnaście ma, dziewiętnaście.
A ja jestem koło bossa.
W sensie nie, za, nie dosłownie. Widzisz ją? Ma dwadzieścia już. Przecież miałeś ją na ekran. No tu jest ta Nita.
O, tu zatrzymaj ją.
Ja... Mnie zabiła.
Moja, moja ta, moja
Hyc.
I zabiłem ją.
Teraz M Z cię zabije.
ale ta
Mam sześćdziesiąt pięć.
sześćdziesiąt pięć?
No patrz, patrz, patrz.
Zrób screena!
potem bolsy, nie? A gałązki ja mówię od sąsiadów profesorów.
Ja zrobię screena obok ciebie. Idź do bossa.
No i to też
Jestem z bossem.
Dosłownie.
Ale krzesła nie mówi, że nie zawsze mówi, zdjęcie sobie załatwił za płotem.
Dum. Ale uciekaj. On ciebie zabije. Ale idź po tego bo i zbieraj jeszcze więcej power cube'ów. Ja jestem obok bossa. Ja jestem idealnie obok.
Dlatego w poniedziałek
Jestem obok i zginąłem.
Nie.
trzysta H P.
No właśnie nie wiem.
o,
Ej, ja mam trzysta H P.
Muszę się spytać kogoś, bo nikt nie wie tak naprawdę.
Ja mam trzysta H P, ty masz sześćdziesiąt siedem powerów. sześć, osiem!